Teraz półtora tygodnia minęło, więc myślę, że takie podsumowanie zdjęcia pojawi się w styczniu całego roku.
Ku chwale ojczyzny. Czyli rozumiem, że to będzie sprawozdanie narodowe.
Tak.
Tu przekazać dalej?
Panie mecenasa.
Panie Janie?
Witam Państwa na 54.
Narodowe.
sesji Rady Miejskiej w Debrznie.
Panie Janie? Co dalej z tym?
Witam kolegów, koleżanki radnych, zaproszonych gości Panią Skarbnik, Pana mecenasa, Pana Burmistrza, Panią Beatę.
Dobry.
Stwierdzam kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Przechodzimy do czynności organizacyjnych. Wybór Komisji Uchwał i Wniosków. Do komisji proponuję Panią Marię Buklarewicz, Pana Zdzisława Marka i Pana Piotra Sułkowskiego. Proszę o przegłosowanie.
Wiesława Adler za. Jan Deme.
Za.
Beata Bogacz.
Za.
Magdalena Błażyńska.
Za.
Maria Buklarewicz. Maciej Dukszta nieobecny. Adam Pyrycz.
Za.
Elżbieta Laskowicz.
Za.
Magdalena Lange. Adam Łukaszewski nieobecny. Zdzisław Marek.
Za.
Jan Płaczek nieobecny. Dorota Rybicka.
Za.
Piotr Sułkowski.
Za.
Andrzej Świstowski.
Komisja Uchwał i Wniosków została wybrana. Przechodzimy do punktu następnego. Przyjęcie projektu porządku obrad. Czy ktoś z Państwa chciałby coś wnieść? Panie Burmistrzu, proszę.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Radni, wnoszę o uzupełnienie punktu 7 projektu porządku sesji o projekty uchwał nr 93 w sprawie wprowadzenia zmian do Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii na 2021 rok, nr 94 w sprawie ustalenia opłat za świadczenia udzielane przez przedszkola publiczne i oddziały przedszkolne prowadzone przez gminę Debrzno oraz 95 o uchyleniu uchwały w sprawie ustalenia zasad odpłatnego przejmowania przez gminę Debrzno urządzeń wodociągowych i lub kanalizacyjnych od osób fizycznych i prawnych, które te urządzenia wybudowały z własnych środków. Dziękuję.
Proszę o <clears throat> przegłosowanie zmian.
Wiesława Adler za. Jan Deme.
Za.
Beata Bogacz. Magdalena Błażyńska. Maria Buklarewicz. Maciej Dukszta nieobecny. Adam Pyrycz.
Za.
Elżbieta Laskowicz. Magdalena Lange. Adam Łukaszewski nieobecny. Zdzisław Marek.
Za.
Jan Płaczek nieobecny. Dorota Rybicka.
Za.
Piotr Sułkowski.
Za.
Andrzej Świstowski.
Czy zmiany zostały przyjęte? Teraz przegłosujemy porządek obrad po zmianach.
Wiesława Adler za. Jan Deme.
Za.
Beata Bogacz. Magdalena Błażyńska. Maria Buklarewicz. Maciej Dukszta nieobecny. Adam Pyrycz.
Za.
Elżbieta Laskowicz. Magdalena Lange. Adam Łukaszewski nieobecny. Zdzisław Marek.
Za.
Jan Płaczek nieobecny.
Nieobecny.
Dorota Rybicka.
Za.
Piotr Sułkowski.
Za.
Andrzej Świstowski.
Porządek obrad po zmianach został przyjęty. Przechodzimy do punktu następnego. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Czy ktoś z Państwa chciałby coś wnieść? Nie widzę. Proszę więc o przegłosowanie protokołu.
Wiesława Adler za. Jan Benek.
Za.
Beata Bogacz. Magdalena Błażyńska. Maria Buchlarewicz. Maria Buchlarewicz. Za. Maciej Duczta, nieobecny. Adam Chyrycz.
Za.
Elżbieta Laskowicz. Za. Magdalena Lange. Za. Adam Łukaszewski nieobecny. Zdzisław Marek.
Za.
Jan Płaczek nieobecny. Dorota Rybicka.
Za.
Piotr Sulkowski.
Za.
Andrzej Krzysztofski.
Za.
Protokół z poprzedniej sesji został przyjęty. Przechodzimy więc do punktu następnego. Przedstawienie wniosków przedsesyjnych posiedzeń stałych Komisji Rady. Czy przewodniczący mają jakieś wnioski? Przechodzimy więc do punktu następnego. Informacja przewodniczącego Rady o działaniach podejmowanych od ostatniej sesji. Niestety był tak krótki czas, że nic nie zdążyło się wydarzyć, więc przechodzimy do punktu następnego. Informacja burmistrza z wykonania uchwał postanowień Rady i bieżącej działalności. Panie burmistrzu, proszę.
Pani Przewodnicząca, Szanowni Radni, faktycznie od ostatniej sesji minęło ledwie półtora tygodnia, głównie to taki przedświąteczny okres, okres spotkań, składania sobie życzeń. Dzisiaj spotykamy się po świętach, a w tym czasie przymierzamy się do wprowadzenia nowego systemu rejestrującego czas pobytu dzieci w przedszkolu. System, który trochę unowocześni obsługę, który pozwoli nam rozliczać czas pobytu dzieci w przedszkolu, ale także i usprawnić komunikację między rodzicami a nauczycielami na wzór aplikacji e-dziennika w szkołach. 27 grudnia to ważny dzień, bo jedno święto narodowe dotyczące zwycięskiego powstania wielkopolskiego, jednego z nielicznych zwycięskich. W tym czasie odbyło się także spotkanie z zespołem interdyscyplinarnym podsumowujące ostatni okres jego działalności. Ja tylko przypomnę, że zespół interdyscyplinarny składający się z szeregu specjalistów z Ośrodka Pomocy Społecznej, ze strony szkół, pomocy zdrowotnej, opieki zdrowotnej, policji, to ci ludzie, którzy zajmują się tymi tak zwanymi niebieskimi kartami, które są w różnych formach i w różnych miejscach zakładane. To też bardzo ważna działalność prewencyjna. Jeśli Państwo albo ktoś o tym zespole nie słyszał, to nawet dobrze, to znaczy, że ten zespół się nie zajmował daną sprawą. Trwają również prace dotyczące wyposażenia obiektów, które będą wydzierżawione pod domom przychodnie w ostatnie elementy wyposażenia. To już się dzieje, ta nowa przychodnia, która będzie prowadzona przez publiczny szpital w Człuchowie, właśnie w tą filię, oddział filialny w Debrznie, ruszy już na początku stycznia. Te prace cały czas trwają i tutaj już te nasze umowy między szpitalem a gminą zostały ratyfikowane i tak naprawdę za chwilę pojawi się nowy obiekt na mapie naszej opieki zdrowotnej w Debrznie.
Uruchomiona również i o tym będziemy jeszcze szerzej pewnie w naszych mediach i naszych kanałach informacyjnych informować. Została aplikacja, dzięki której kontakt z naszym urzędem będzie łatwiejszy. Aplikacja, którą można pobrać ze sklepu internetowego i zainstalować na swoich tabletach i smartfonach. Aplikacja, która powinna ułatwić kontakt mieszkańców z urzędem, umówić na spotkanie albo zgłosić problem, który gdzieś kogoś bezpośrednio dotyczy. Ta aplikacja już jest gotowa, ona już działa, więc zachęcam do pobrania tej aplikacji ze sklepów internetowych. Oczywiście bezpłatna aplikacja, żeby była jasność. To tyle tytułem tego krótkiego sprawozdania z okresu międzysesyjnego, świątecznego. Dziękuję bardzo.
Czy ktoś z Państwa ma pytania do sprawozdania? Nie widzę. Przechodzimy więc do punktu następnego. Informacja o zgłoszonych interpelacjach i zapytaniach radnych oraz sposobie ich realizacji. Takowe nie wpłynęły. Przechodzimy więc do punktu następnego. Podjęcie uchwał. Wszystkie uchwały zostały omówione wcześniej, przed sesją. Przechodzimy do głosowania nad uchwałą nr 91 w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Debrzno na 2021 rok. Czy ktoś z Państwa chciałby coś dopytać jeszcze do tej uchwały? Nie widzę. Proszę o przegłosowanie.
Wiesława Adler za. Jan Bemel.
Za.
Beata Bogacz. Magdalena Błażyńska. Maria Buchlarewicz. Maciej Dukszta nieobecny. Adam Hyryk.
Za.
Elżbieta Laskowicz. Magdalena Lange. Adam Łukaszewski nieobecny. Zdzisław Marek.
Za.
Jan Płaczek nieobecny. Dorota Rybicka.
Za.
Piotr Sułkowski.
Za.
Andrzej Świstowski.
Za.
Uchwała została przyjęta. Przechodzimy do punktu następnego, do uchwały następnej nr 92 w sprawie wprowadzenia zmian do wieloletniej prognozy finansowej gminy Debrzno. Czy ktoś z Państwa do tej uchwały chciałby coś jeszcze dopytać? Nie widzę. Proszę o przegłosowanie.
Wiesława Adler za. Jan Bemel.
Za.
Beata Bogacz. Magdalena Błażyńska. Maria Buchlarewicz.
Za.
Maciej Dukszta nieobecny. Adam Hyryk.
Za.
Elżbieta Laskowicz.
Za.
Magdalena Lange. Adam Łukaszewski nieobecny. Zdzisław Marek.
Za.
Jan Płaczek nieobecny. Dorota Rybicka.
Za.
Piotr Sułkowski.
Za.
Andrzej Świstowski.
Za.
Uchwała została przyjęta. Przechodzimy do głosowania nad uchwałą nr 93 w sprawie wprowadzenia zmian do gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii na 2021 rok. Czy do tej uchwały ktoś z Państwa jeszcze chciałby coś pytać? Nie widzę. Proszę o przegłosowanie.
Wiesława Adler za. Jan Deme.
Za.
Beata Bogacz. Magdalena Błażyńska. Maria Buchlarewicz. Maciej Dukszta nieobecny. Adam Pyrycz.
Za.
Elżbieta Laskowicz. Magdalena Lange. Adam Łukaszewski nieobecny. Zdzisław Marek.
Za.
Jan Płaczek nieobecny. Dorota Rybicka.
Za.
Piotr Sułkowski.
Za.
Andrzej Świstowski.
Uchwała została przyjęta. Przechodzimy do głosowania nad uchwałą nr 94 w sprawie ustalenia opłat za świadczenia udzielone przez przedszkola publiczne i oddziały przedszkolne prowadzone przez gminę Debrzno. Czy do tej uchwały ktoś z Państwa chciałby jeszcze coś dopytać? Nie, nie widzę, nie słyszę. Proszę o przegłosowanie.
Wiesława Adler za. Jan Deme.
Za.
Beata Bogacz. Magdalena Błażyńska. Maria Buchlarewicz. Maciej Dukszta nieobecny. Adam Pyrycz.
Za.
Elżbieta Laskowicz. Magdalena Lange. Adam Łukaszewski nieobecny. Zdzisław Marek.
Za.
Jan Płaczek nieobecny. Dorota Rybicka.
Za.
Piotr Sułkowski.
Za.
Andrzej Świstowski.
Uchwała została przyjęta. Przechodzimy do głosowania nad uchwałą nr 95 o uchyleniu uchwały w sprawie ustalenia zasad odpłatnego przejmowania przez gminę Debrzno urządzeń wodociągowych lub kanalizacyjnych od osób fizycznych i prawnych, które te urządzenia wybudowały z własnych środków. Czy do tej uchwały ktoś z Państwa chciałby coś dopytać?
Do pana mecenasa mam pytanie, jeżeli chodzi o uzasadnienie tutaj, które jest do tego projektu uchwały, że Rada Miejska w Debrznie nie miała kompetencji do podjęcia przedmiotowej uchwały.
A więc tak, Rada, organ nadzorczy wysłał do nas zawiadomienie o wszczęciu postępowania nadzorczego z uwagi na to, iż Rada Miejska nie ma uprawnienia do określania zasad korzystania właśnie z urządzeń wodociągowych przejmowanych od osób fizycznych, że kompetencje w tym zakresie ma wyłącznie burmistrz, który gospodaruje mieniem komunalnym i który zawiera właśnie umowy o przejęcie mienia danych osób prywatnych. W tej mierze Rada Miejska po prostu nie ma kompetencji ani w ustawie o zaopatrzeniu w wodę, ani w ustawie o samorządzie gminnym nie jest określona takie uprawnienie.
No, dziękuję bardzo. Znaczy ja nie mam pretensji tutaj do pana burmistrza, bardzo bym prosił, żeby nie odbierać tego, że to pytanie padło, ale ponieważ wiele spraw w naszym kochanym kraju dzieje się niezgodnie z prawem, bardzo delikatnie mówiąc, niezgodnie z prawem, od pana prezydenta poczynając, który działał niezgodnie z konstytucją wtedy, kiedy ułaskawiał dwóch panów, nazwiska sądzę, że są znane. I inne jeszcze sprawy. A to, co się dzieje, dlaczego zapytałem o tą kwestię? Bo to, co się dzieje w Sejmie naszej Rzeczpospolitej, to przepraszam, ci wszyscy, szczególnie pani marszałek i inni wicemarszałkowie powinni przyjechać tutaj do nas, do gminy i zobaczyć, jak wyglądają obrady. Czy ktoś ma z radnych 30 sekund na to, żeby się wypowiedzieć w sprawie. Dlatego przepraszam, bo o to pytałem, bo pewne uwagi są, ale ja nie chciałbym decydować, bo jeżeli to jest sprawa pana burmistrza, przynajmniej to nie interesuje. Jak trzeba, to na pewno pan burmistrz z nami sobie porozmawia. Dobrze, dziękuję bardzo.
To wszystko, dziękuję. Czy ktoś z Państwa jeszcze? Nie widzę, proszę o przegłosowanie uchwały.
Wiesława Adler za. Jan Beme.
Za.
Beata Bogacz.
Za.
Magdalena Błażyńska. Maria Buklarewicz. Maciej Dukszta nieobecny. Adam Hyrycz.
Za.
Elżbieta Laskowicz. Magdalena Lange. Adam Łukaszewski nieobecny. Zdzisław Marek.
Za.
Jan Płaczek nieobecny. Dorota Rybicka.
Za.
Piotr Sułkowski.
Za.
Andrzej Świstowski.
Za.
Uchwała została przyjęta, blok uchwał został wyczerpany. Przechodzimy do punktu następnego, oświadczenia. Czy w tym punkcie ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Przechodzimy więc do punktu następnego, komunikaty. W tym punkcie ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? To ja sobie pozwolę, bo wpłynęły do Biura Rady kartki z życzeniami na święta i Nowy Rok. Chcielibyśmy podziękować panu Józefowi Ćwiorze, który o nas zawsze pamięta, tak, naszemu koledze, panu dyrektorowi Ośrodka Pomocy Społecznej. Jest również prezes zarządu Stowarzyszenia Przedsiębiorców Gminy Debrzno, pani Leonard Berawka-Szut, chór Ballada, dyrektor Żłobka Gminnego w Debrznie oraz Rada Sołecka Sołectwa Stare Gronowo. Także dziękujemy ślicznie wszystkim. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos? W punkcie komunikaty nie widzę. Przechodzimy więc do punktu następnego. Przedstawienie, przegłosowanie wniosków Komisji Uchwał i Wniosków.
Nie mamy takich wniosków.
Dziękuję. Zamykam obrady 54. sesji Rady Miejskiej w Debrznie. Dziękuję Państwu za przybycie.
Dziękujemy.
Proszę bardzo. Gdzie jest mój notatnik? Gdzie był pan?
Zaginął.